Zbijamy mojego licza, który jest na piątym poziomie i zbijam go absolutnie solo. Robię taki ale eksperyment, ale teścik, <laughs> zobaczymy, jak to pójdzie. Mój Railjack jakoś mega dobrze nie jest zrobiony, no ale nie będę narzekał. O, on powinien być ustawiony na Defendera, jest, on powinien być ustawiony na Gunnera, a on powinien być ustawiony na Inżyniera. Okej, naszego inżyniera, tak. A ja sobie polatam stateckim. Mój statek jest zbudowany głównie pod speeda. Nie mam jeszcze broni zrobionych. Licz jest na piątym poziomie i to jest mój pierwszy test mojego nowego setupu na Nowie. Moi znajomi mi pomogli dobrać póki co bronię tak na szybko, jakie mógłbym używać, więc zobaczymy, jak to po prostu pójdzie. Ja osobiście póki co na zwykłych misjach nie mam co narzekać. No i przez jakiś czas pewnie będę się bawił po prostu nową, bo mam ochotę na tego frame'a. Dość mi się gameplay podoba, zwłaszcza przez portale i to, że mogę sobie przyspieszyć przeciwników, a jednocześnie sprawiać, że będą łatwiejsi do zabicia. Jak mówiłem, mój Railjack nie ma szału, więc pewnie będę po prostu gadał, żeby zabić czas, kiedy nie trafiam i kiedy no, próbuję zadać jakiekolwiek obrażenia na nich. To, co teraz mam w planach, to pomalutku wbijać platynę, w międzyczasie wbijam reputację. Nie tak dawno udało mi się wreszcie na labie i udało mi się wreszcie na Orb Vallis, czyli na Wenus z Fortuny zacząć wreszcie podbijać na wyższy rank, bo nienawidzę Fortuny. Ze względu na to po prostu, że są tam trzy różne reputacje, nie też dlatego, że jest tam korpus i są te misje dość uciążliwe, które tam się trafiają w Bounty i nie tylko. Tę Fortunę miałem zamiar ostatnio podbijać, ale stwierdziłem, że teraz się tym zajmę. Zarimany o dziwo są dość przyjemne do podbijania, więc nie mogę powiedzieć dużo złego o Zarimanach. Lubię Zarimany. Najmniej lubię właśnie Orb Vallis Fortuna ze wszystkich open worldów do podbijania reputacji. Ui. Nie mam pojęcia, gdzie ja mam lecieć, jak mam V4. Tam coś białego widziałem. Jakieś materiały. Hehe, białego, jak mam biały statek. He. W tamtą stronę? Tam, okej. Okay. Crewship, okej. Jeden z trzech, okej.
Ups. Tak jak mówię, bardzo nie lubię Rajacków, Archwingów, to są dwie moje znienawidzone rzeczy do robienia. Całą resztę uważam za przyjemną dość, więc tak. Rajacki nie. Absolutnie nie. To troszkę nie lubię liczy robić, a na pewno będę musiał ich sporo liczy porobić, dlatego ze znajomymi w najbliższym czasie mam zamiar polatać trochę Rajacków, bo z ogarniętą ekipą zawsze przyjemniej się lata i robi tę misję. I mam w planach sobie ogarnąć już Rajacka, takiego jakiego bym chciał, bo co prawda mam aktualnie mody, ale no mody modami, tak, części częściami. Bye bye. O, nie trafiłem. Silnik spróbuję trafić w takim układzie. Dobra, super. Nie jestem pewien, czy mi nie zaliczyło. Znaczy nie zaliczyło, tylko czy mi wciągnęła amunicję dwie czy jedną, więc pójdę sobie po prostu do mis, bo z tyłu statku zawsze można. O dziwanie, jednej mi nie zużyło. Yo, podoba mi się to. O, w 50% szans mam na to, że mi nie wciągnie pocisku. A te pociski no trzeba ręcznie uzupełnić, tak jak tam było pokazane. Wiesz, myślę, że sobie energię doładuję, bo tamtą energię, co doładujemy, to doładujemy swojemu aktualnemu frame'owi. A to Hildryn, która korzysta z tarczy zamiast energii, jest naprawdę świetna na pilota. Okej, super. Crewshipa jeszcze jakiegoś pasowałoby ubić. <laughs> Chciałem kliknąć X, a kliknąłem Taba i Escape'a. Chciałem doładować energię, żeby korzystać z umiejętności mojego statku, bo będzie szybciej po prostu. No i tak każdy slot można użyć tylko raz na jakiś czas. 600 energii to jest bardzo dużo. Korzysta z materiałów zdobytych podczas misji. O, jakby co, żeby na te uzupełniać rzeczy. Dobra, użyjmy moich rakietek, będzie wygodniej. I ponownie użyjmy moich rakietek, będzie wygodniej. To jest crewship? Nie jest crewship, okej, to nic. Ale tam to wygląda na crewshipa. Dokładnie. W sumie tylko crewshipek został do zrobienia. O, nie, oni mają full HP, ok, nie mam invade'u. Na stateczek.
Troszkę jeszcze bardziej go pobijam, ok, powinno być w porządku. Railjack też się dobrze trzyma. Okej, jeszcze jeden i możemy iść wreszcie ubić licza. Trochę zeszło mi z tym. Następny raz troszkę szybciej to zrobię, bo jeszcze kilkunastu liczy będę musiał zabić. A czy będę ich nagrywał, to już inna kwestia. Wydaje mi się, że nie. Że raz wystarczy. Chyba że po prostu samych liczów, a nie misję Railjackową na przykład. Nie? Wiem, że ta misja może być trochę męcząca i nudna. Ciekawostką jest to, że tamto działko ma dwie... To jest dość daleko, więc pozwólcie, że sobie odpalam. W każdym razie tamte działko, co korzystałem, żeby te crewshipy zabić, mają dwie formy i to się F-ką używa. Jedna to karabinki, a druga to właśnie to działko takie mocne. Ui. Ui. I lecimy. No i tak jak mówiłem, energia mojego Warframe'a to wpitala, żeby używać te skilla. Także no, troszkę mam tej energii zmarnowanej, tak? Można by rzec, że mam zmarnowaną energię. Okej, ty też tak trochę nie, żebym tu podszedł do tego, żebym nie popatrzył. No i to jest mój licz na piątym poziomie, czyli maksymalnym. Mam zamiar go złapać. To będzie mój pierwszy złapany licz. I dlatego też solo sobie poszedłem. Tak. Dobra, na szczęście jeszcze troszeczkę mam, więc muszę sobie pozwolić nabić broń. Incarnon, ewolucja, jak zwał, tak zwał. Nie, no to pewnie raz będę mówił Incarnon, raz ewolucja. Broń, którą mi polecili, właśnie jest na headshoty, tylko ma duży rozrzut. Mam multishota, więc gubię się ostatecznie, w jaki sposób mam do tego podchodzić, tak. A nowa coś czuję, że będzie moim stałym mainem ze względu na wygląd. Strasznie mi się aktualnie podoba. Jeszcze będę ją na pewno zmieniał, ten wyglądzik kilka razy. Licze mają zawsze randomową nazwę, jak dobrze pamiętam. O, dobra, zabawmy się z nim. Mój incarnon odpalony, mój liczek jest tu. Nie mam energii, żeby rzucić czwórkę, to nic. O mój Boże.
Zostałem scekowany, ale to nie jest istotne. Ile mu to zadało obrażeń? Tak to tego się nie spodziewałem, jak mam być szczery. What the hell is wrong with that? Cześć, świecisz się. Wyglądasz ładnie. Vanquish to jest zabicie, Convert to jest złapanie. Mój przyjacielu. Jak mnie nazwałeś? Robakiem? To by życie niemiłe. A oto drugiej broni forma. Jeszcze skoro misja i tak zakończona, to mogę pobawić się. Ui, ewolucja, incarnon, forma. O, trzeci sposób na mówienie tego. Hi, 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 hi. Yep. Yep. Execute. Cute, you know. <laughs> That's kawaii desu, ne? I mean, yes, psychopathy. Ale czemu nie dostałem achievka za piąty level licza złapanego, jak ja nigdy liczy nie łapałem i pamiętam, że było za zabicie piątego achievement i za chyba złapanie też. A stop! Jeszcze przy sposób na wracanie do statku. Nie musisz do niego lecieć, możesz nawet w budynku to użyć. No, Omnitool, którym naprawiasz statek, a ja zapomnieć. To by było na tyle. Hej, hej!